Jesteśmy w opuszczonym ośrodku wypoczynkowym nad fajnym jeziorkiem.
Witajcie w odcinku. Dzisiaj będziemy nagrywać
Droga do niego była trudna.
domu.
Jeszcze tak dziurawej drogi to nie widziałam nigdy.
Jest tydzień tych domów przejedzie godzinkę.
Łabędzie. Łabędzie już są.
Nagrywać.
O, ale zimno.
Tam jest nawet jeszcze.
No, jest dużo z domków. Po środku lasu. Spokój, cisza. Zobaczymy, jak to tam w środku wygląda. Bardzo klimatyczne domki. Idziemy chyba do takiego głównego budynku. Także jak będę w środku, to się włączę. Wchodzimy do pierwszego budynku. Budynków jest tutaj z dziesięć to na pewno. Tutaj zobaczymy, co to było. Jakiś,
No i taki
jakiś sklepik po prostu tutaj był.
budynek jakiś tam. Nic nie ma.
Tutaj był chyba sklep.
No na pewno.
Pod nogi patrzeć, bo jest dużo szkła. To było
Cały pomalowany jest.
jakieś łóżka stare są.
Ale nic nie ma, to idziemy dalej. A tu idziemy, jest pusto.
Ale mi jest zimno. Ładna okolica, dużo domków.
Idziemy do drugiego budynku.
Także tutaj był taki sklepik. Był plac zabaw dla dzieci. Latem to musi być tu naprawdę super. Tutaj było W C. Nie będziemy tego pokazywać raczej. Zobaczymy plac zabaw. To zawsze ma taki fajny klimat.
Znowu leci samolot.
I tutaj idziemy. Nie wiem, czy tutaj, tutaj był jakiś basen. Taki mały.
Mamy basen.
Był taki dla dzieci basen.
A tu mamy drugi budynek.
Tutaj mamy zejście nad jeziorko. A tutaj jest
Możemy, zaraz tam zejdziemy.
drugi budynek.
Co to? Po jakie...
Jakieś ptaszki.
Co tu tak przedstawiciele nad wodą?
O, ale wszystko jest zrujnowane. Syf, jeden wielki syf. Nic ciekawego.
Ja tu nawet nie będę wchodził, bo tu jest, nic nie ma. Tylko sobie zejdziemy na dół.
Nie idź tam, bo wpadniesz do wody. Także środek jest już w strasznym stanie.
A tu idziemy.
Naprawdę.
To mamy.
Nie warto nawet wchodzić do tych budynków, bo
To nic nie będziemy oglądać, bo tu jest nic nie ma.
jest bardzo wszystko zrujnowane. W C umywalki.
O, tu mamy budynek.
Tutaj są
Jaki taki.
jakieś...
No tutaj to już naprawdę.
Co to jest?
To jest kurde. Chyba
Jakieś sprzęty. Ktoś pewnie tutaj nie rozbierał i kradł.
ja już nie wiem jak wejść.
To jest fajny budynek w kształcie trójkąta,
Nie wiem, ja tutaj nie wchodzę.
ale już jest masakra. Nam się chyba też paliło w środku, z tego co tu widzę. Zobaczymy dalej.
Idziemy dalej. Bo tutaj tu się nie, nie da wejść.
Budynek numer jedenaście. Strasznie zrujnowali wszystko. Masakra to wygląda. Jeszcze chyba nie byłam w tak zrujnowanym miejscu.
No tu jest, w tym jest pusto.
Tu jeszcze o dziwo są szyby.
Nie, tu jest pełno szkła, nie.
Ale jest pełno szkła.
Ja tam nie wchodzę. Ja tam nie wchodzę, bo tam jest pełno.
No pusto, no. Wielki jeden syf.
Teraz jaki będzie numer? Teraz
Idziemy zobaczyć. Te dwa jeszcze tutaj.
Strasznie zniszczone wszystko.
Tu jakie drzwi jeszcze są.
Drzwi są, ale też nie ma tutaj co oglądać tak naprawdę, bo wszystko już jest bardzo zniszczone.
A jeszcze mamy tutaj budynek i potem idziemy tam.
Jest pełno szkła. Chodź tu z przodu zobaczymy.
Idziesz tu?
Teraz
Daj się.
zobaczymy tutaj.
Nie, tutaj nie będziemy wchodzić.
Też pusto.
Idziemy, wracamy się z powrotem do drugich budynków.
Poczekaj, jeszcze zobaczymy. Smutnie to wygląda.
Już idziemy dalej.
Normalnie aż jest po prostu aż do suchego muru.
Tu nic nie ma.
Jest wszystko rozebrane. Tutaj ośrodek się kończy. Zaraz pokażę resztę. Ktoś dał materac, żeby zejść po materacu.
Pełno butelek. Ja. Ja nawet się nie da utrzymać.
Oj, ale strasznie.
Po ile to jest tych śmieci?
Ja nie mogę, tu jest przecież...
Pa, patrz.
Boże kochany, jak tam wejść?
Tam. Kurde.
Nie wchodź tam lepiej, przecież tu jest masakra.
Ale ładny komin.
Kominek ładny, no. Masakra. Ja nie wiem, no jeszcze nie byłam w takim miejscu, żeby było aż tak po prostu zdezelowane. Zaśmiecone.
Tu jest ładny kominek.
Tyle to jest
No.
z tego
Jeszcze nowy.
Tu jest wejście na piętro.
Tak.
pięknego.
O.
Jak to utrzymać
Ładnie.
Pozostałość po kuchni.
równowagę?
Muszę tam zejść niżej, bo chcę zobaczyć.
Ja nie mogę utrzymać równowagi.
Strasznie. Strasznie to jest.
Dratu. Będę się po nich wspinał, po prostu będzie sobie.
A tu jest fajny jeszcze zestyropiany domek.
Idziemy teraz zobaczyć tamte pozostałe budynki, które są Tam bardziej na górze. Tu jak widać, no bardzo zły stan.
Tam jest za światło.
Gdzie światło?
Tam.
Tam latarnie są jakieś.
Jakie latarnia nic nie ma.
Nie wiem, coś tam może jest. Miejsce fajne na spacer niedzielny.
Ja nie idę.
Tutaj są takie troszkę wyżej położone. Jest prawdopodobnie siedem domków. Wejdziemy po schodach. Wszystkie jednakowe.
Ja się jakoś wcisnąłem, patrz.
Tu był jakiś po prostu taki jakby park.
Nie musiałem na schody iść.
Wejdziemy sobie po schodach. Zobaczyć jeszcze, bo to już są ostatnie budynki. I prawdopodobnie też w takim są samym złym stanie.
Jest, jestem! Ja nie musiałem na schody.
Z góry jest fajny widok.
Ja wchodzę.
Wchodzimy. No, pusto. Pusto wszędzie. Masa szkła. Śmieci.
Same szkło. A możemy stąd wyjść.
Same szkło. Tutaj była łazienka.
Ja tu wychodzę.
Nie no, domki fajne. Ogólnie fajne.
Tu chodź. Tu też jest pusto.
Też pusto. Raczej w każdym już będzie pusto. No, wszędzie jest to samo, wszędzie jest szkło, nie będziemy deptać, bo nie mamy takich butów.
A tu jest już więcej szkła, to nie. Tylko ładno. Albo nie.
Zobaczymy sobie jeszcze tam.
Tam też jest pusto.
Tutaj to już w ogóle części podłogi nawet nie ma i sufit się wali.
Ale tu nic nie ma.
Tragiczny stan. No mogło być tak fajnie.
Co?
Tu był jeden jeszcze budynek, ale już został spalony. Jego części są zrzucone tam na dół.
Jeszcze zobaczymy sobie te i będziemy kończyć już nagranie. Tutaj widać, że drzewa się też przypaliły od tego pożaru.
Tu też jest pusto.
No, tutaj chociaż jest dywan i fotel. O, tu są meble. Kanapy.
No idź, idź.
Idę, idę powoli, bo tu jest szkła pełno.
No tu jeszcze coś jest.
Tu jest łazienka też, nawet i w takim, powiedzmy, średnim. Łóżka.
Ja idę, bo ona się rusza.
Uważaj, bo podłoga jest słaba.
Tu chodź. Chodź, jest następny.
Wychodzimy teraz do następnego, już ostatniego, bo tutaj to już nic zbytnio nie ma.
Tu jest numer
Ten jest najbardziej zachował wszystko. Tutaj jest ostatni już. Jeszcze może wejdziemy do jedynki. Może w pierwszym, może coś będzie właśnie.
O kurde, tutaj to nie wchodź, tu nie, nie, nie.
Mm, tutaj też,
Tam jest zerwana podłoga.
też są zarwana podłoga jest, widać. No i sterta mebli. Przez okno możemy zobaczyć, czy są jeszcze jakieś szafki. Ale widok fajny.
Nie, może jedziemy już, tutaj nic nie ma.
Idziemy już do ostatniego budynku i już będziemy kończyć. Jak widzicie, ośrodek jest w tragicznym stanie. Wszystko jest zniszczone, po prostu co można było zniszczyć, to jest zniszczone. Naprawdę szkoda takiego miejsca.
Serio, ile tutaj jest szkła?
Jest masa szkła, nie wchodź tam, bo buty ci się przebiją. Pusto i masa szkła, masa syfu. Ale za to spokojna okolica i piękny widok. Na tym dzisiaj kończymy. Do następnego odcinka. Cześć.